Czyli coś dwudziestowoltowego byśmy mogli podłączyć. sto czterdzieści watów ładuje, także to można łatwo policzyć. Tutaj u góry mamy ładowarkę bezprzewodową. O, to o tym nie, nie, nie doczytałem. Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Jak widzicie za mną jesteśmy w plenerze, a w plenerze dlatego, bo firma AllPowers przysłała mi urządzenie właśnie do takiego pleneru pod namiot albo jechać gdzieś naszym vanem i chcemy mieć prąd pod ręką, to mamy urządzenie. Jedno z mniejszych urządzeń firmy AllPowers, urządzenie S trzysta Plus, a plus dlatego, że to jest nowy model, poprawiony, ale już Wam powiem, co on ma tutaj poprawionego i tak dalej. To jest urządzenie, które ma pojemność dwieście osiemdziesiąt osiem watogodzin, ale my sobie sprawdzimy, czy na pewno ma taką pojemność. Co on tutaj jeszcze ma? Dwa porty U S B standardowe i jedno U S B C, port dwieście trzydzieści, ale tylko jeden. W tej poprzedniej wersji były dwa, no ale dwa są tutaj niepotrzebne, jest, jeden jest wystarczający. Tak, będziemy chcieli podłączyć jakieś dwa różne urządzenia albo coś takiego, to tak i tak tą moc będziemy musieli podzielić na, na, na kilka urządzeń. A jak tu będziemy mieli dwa gniazdka, to od razu mamy większą wagę tego urządzenia. A waga tego urządzenia jest nieduża, bo to jest tylko trzy przecinek cztery kilograma. W poprzedniej wersji mieliśmy tutaj z przodu dwie lampki, a w tej wersji mamy jedną świecący taki bar z tyłu. Yy, zaraz Wam to pokażę, tylko przejdziemy gdzieś do jakiegoś ciemnego miejsca, żebym to wszystko mógł powłączać, pokazać Wam, jak, jak wygląda wyświetlacz i tak dalej. Ładowanie. Ładowanie z, z gniazdka. Z gniazdka mamy maksymalnie dwieście watów. Z solara mamy maksymalnie sto watów. Yy, I ładowanie z samochodu, z ładowarki, yy, wejście dwanaście woltów albo dwadzieścia cztery wolty, czyli możemy to ładować albo w instalacji dwunastowoltowej, albo dwudziestoczterowoltowej. I tutaj z boku mamy właśnie wejście na, na solara, też to tu jest opisane, albo na dwanaście woltów, ale z tego dwanaście woltów, z tego gniazda zapalniczki, bo to jest takie standardowe gniazdo zapalniczki, zaraz wam pokażę, o, e, z tego gniazda zapalniczki możemy też pobierać prąd. Na wyjściu mamy dwieście trzydzieści, maksymalnie trzysta watów, chwilowy sześćset watów. A my sobie to sprawdzimy, czy to tak działa, czy to tak nie działa. Później co my tutaj jeszcze mamy? U S B standardowe, trzy amperowe i maksymalnie trzydzieści sześć watów te U S B mamy, a U S B C mamy stuwatowe, czyli to jest to bardzo szybkie ładowanie. I tak samo, tak jak mówiłem, ten carport, czyli ta wtyczka zapalniczki, mamy sto dwadzieścia watów maksymalnie, maksymalny pobór i ładowanie bezprzewodowe pięciowatowe. Niedużo, ale zawsze coś. A do tego, do tego urządzenia dostałem jeszcze tutaj do przetestowania panel stuwatowy, taki podwójny, znaczy podwójny, dwie połówki tak jakby. Też go uruchomimy, akurat fajne słońce wyszło, to możemy to przetestować, zobaczymy, jakie on rzeczywiście napięcie daje, czy, czy, czy sto, sto watów może nie wyciągnie, ale jakieś osiemdziesiąt watów jakby wyciągnął, to by było fajnie. Dobra, idziemy do testów. Ja go najpierw Wam przedstawię ten panel, jak on, jak on wygląda, jak on jest zbudowany i, i, i pomierzymy sobie, jak on ładuje tą stację.
Tak, zobaczymy, co my tu mamy w tej kieszeni. A w tej kieszeni mamy tak, przejściówki do, do tego panela, bo panel ma, jest zakończony takimi przewodami, no jest jakiś metr przewodu i zakończony jest złączem. Do tego mamy przejściówkę na złącze Andersona albo na takie złącze do ładowania czegoś, tak, nie wiem. Ma jeszcze kilka, kilka konektorów. Zaraz to rozpakuję i zobaczymy. Także możemy tego panelu używać tak też do ładowania poszczególnych rzeczy, tylko ja muszę zobaczyć, jakie on tutaj ma różne rozmiary. To jest chyba do laptopa nawet takie duże wejście. Trzy takie przejściówki. Podłączymy sobie te złącze M C cztery dokładnie. O, teraz ładnie się zatrzasnęło. Fajnie to jest. Yy, można sobie to zamknąć, tą kieszeń. Ta kieszeń ma, widzę, że zamek wodoodporny, taki gumowany. Może wodoodporny nie jest, ale na pewno yy, na deszczu nam tego nie zaleje. Teraz tak, spójrzcie, ten panel, ja go rozłożę i on tutaj ma jeszcze takie podstawki. Czyli możemy sobie rozłożyć takie nóżki, jedną i drugą. O, ja go może odwrócę do słońca. No, te nóżki nam to robią, że to jest jakieś czterdzieści pięć stopni. Tutaj ta trawa, żeby mi nie zasłaniała, bo podejrzewam, że zaraz będzie spadek napięcia. Ja sobie włączę tą stację, nie wiem, czy coś tu będzie widać w ogóle w tych, ale jest. Ja ją mam rozładowaną, bo ją sobie tutaj już oglądałem, testowałem. Połączyłem się tym na Bluetoothu i teraz tak, co mi się to wyłączyło tutaj? Nie, dwadzieścia trzy, pokazuje, że ładuje dwadzieścia trzy waty. E, tu Wam pokażę na aplikacji. Nie wiem, czy będzie widać, ale powinno być widać. Tak, będzie bardziej mnie widać niż ten, ale to dobra. Nagram ekran, to Wam pokażę. E, na razie słońca nie ma, jak widzicie. Jest całkowicie pochmurno, trochę zaszło, ale zaraz powinno wyjść. I zobaczymy, teraz bez słońca całkowicie jest zachmurzone niebo. Mamy tutaj ładowania dwadzieścia trzydzieści jeden watów. I teraz sobie powoli, no trzydzieści pięć, tak sobie to skacze, te ładowanie. Także ja sobie jeszcze wezmę miernik, zobaczę, jak to wygląda na mierniku. O, teraz słońce wychodzi, to nie będę brał miernika, tylko zobaczcie, że tutaj słońce wychodzi i to ładowanie już fajnie, fajnie idzie do góry. Włącz, słyszę, że włączył się wentylatorek w tym urządzeniu. Nie jest on jakiś głośny, po prostu w tle go słychać. O, zobaczcie, nam nawet osiemdziesiąt, prawie dziewięćdziesiąt watów skoczyło, czyli stuwatowy panel, jak daje dziewięćdziesiąt watów, to jest, powiem Wam, bardzo dużo. To jest bardzo dużo jak na, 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 na takie urządzenie. Dobrze, i teraz tak, to się ładuje teraz osiemdziesięcioma pięcioma watami i tutaj na wyświetlaczu mi pokazuje, że zostało trzy godziny do pełnego naładowania. I teraz tak, żeby korzystać z tych tutaj D C albo A C prądu, to trzeba po prostu włączyć to. Wezmę i zobaczymy, ile on w rzeczywistości tutaj daje amper, ten panel.
O fuck, ile mrówek tu jest, ja pierdolę. Jest pełno mrówek. Ja sobie tu klęczę w tym. O, musimy się gdzieś teleportować w inne miejsce. Dobra, ja się przeniosłem w inne miejsce, bo mi tutaj mrówki nie zaatakowały. E, wiecie co zrobię? Zrobię jeszcze coś takiego. E, może tak, najpierw tym, tym amperomierzem sprawdzę ten, ten amper, ile tu dochodzi. I tu mamy tak cztery przecinek dwa ampera. A ja sobie jeszcze zmierzę, odepnę ten, ten, ten panel stąd, tutaj z tej stacji. I wiecie co? Zmierzę po prostu, jakie tu jest napięcie na tej końcówce. Co by można było tutaj podłączyć, nie wiem, do ładowania jeszcze coś innego, może laptopa, może coś innego, bezpośrednio laptopa to można podłączyć do tej stacji, ale ja mówię tutaj dwadzieścia woltów. Także mamy z, z tego, z panelu tutaj mamy dwadzieścia woltów nam wychodzi, czyli coś dwudziestowoltowego byśmy mogli podłączyć. Dobra, w sumie to panel mamy przetestowany bardziej. Zaraz się zobaczymy na warsztacie, na stole, tam ja testowałem i już wam to pokazuję, a potem się widzimy na podsumowaniu. Zrobimy pomiary tego urządzenia laboratoryjne, ile to ma w sobie energii. Na początek to naładuję. Kabel do ładowania zwykły i standardowy jak do wszystkich urządzeń. Jego się podłącza tutaj z boku i zobaczymy, jaką to ma mocną ładowarkę tutaj w środku. O. Ile wat tutaj nam zacznie podawać? A zobaczymy, jak to wygląda w aplikacji. Włączę tutaj tego Bluetootha. dziewięćdziesiąt dwa procent, sto czterdzieści watów ładuje. Ok, niech to się naładuje do pełna i potem zrobimy jakiś teścik rozładowania. Próbuję to jakoś rozładować, żebyśmy wiedzieli mniej więcej pojemność, jaka jest w środku tego akumulatora. Z tego, co nam nie pokazuje w aplikacji, to tutaj nam pokazuje. Do końca ładowania zostało jedenaście minut do pełnego naładowania. Tutaj można wyłączyć jeszcze tego Bluetootha, żeby on był nieaktywny. Dobra, sto trzydzieści dwa waty. Aha, ja widzę, że to już spada. To wiecie co, ja sobie to sprawdzę potem, jak to będzie już trochę rozładowane mocniej. Wtedy sprawdzę sobie to, jak to będzie puste, z jaką mocą to będzie ładować. Dobrze, no i mamy, spójrzcie, mam to naładowane na sto procent. Chodzi w środku jakiś wentylatorek chodzi, ale to nie jest głośne, nie jest to jakieś, jakieś uciążliwe. Słychać, że coś chodzi, coś się chłodzi, ale to jest bardzo ciche. I teraz tak, spróbuję to rozładować i zmierzyć pojemność tego akumulatorka, który tu jest w środku. Wymyśliłem coś takiego. Mam tutaj wtyczkę, zapalniczkę samochodową. Podłączę to tutaj i no i oczywiście tym moim testerem pojemności sprawdzimy. Dobra, włączę to do tego urządzenia i tutaj trzeba włączyć jeszcze źródło, czyli albo D C, albo A C, albo to i to można też włączyć, czyli włączę tylko D C. Pokazuje mi napięcie dwanaście przecinek osiem wolta. Ok, tutaj na aplikacji mi pokazuje sto procent i tutaj mam D C włączone i tu jest zaznaczone, co korzysta z D C, czyli D C dwanaście woltów to jest ta wtyczka samochodowa, U S B i U S B typu C. Włączę tutaj pobór prądu na pięć amper, niech jest, niech jest do dziewięciu. Aha, jeszcze muszę skasować ten, tą wartość tutaj całkowicie. Tą, okay. No i tutaj mam tą, tą pojemność mam tutaj skasowaną i włączam te pięć amper.
Start. Tutaj mam pięćdziesiąt sześć watów poboru prądu. Tutaj mi pokazuje sześćdziesiąt trzy waty. Tu już spadło na jedenaście volt, jedenaście i pół volta. Jeszcze zwiększymy to tutaj może ten pobór prądu na, na siedem amper i zobaczymy, co tutaj pokazuje teraz sto watów i tutaj mi pokazuje cztery godziny. Wiecie co, ale ja to włączyłem z powrotem na te pięć amper, niech sobie pobiera te pięć amper prądu. Tutaj już jest napisane, że zostało pięć godzin pięćdziesiąt trzy minuty i wiecie co ja zrobię? Ja włączę stoper w zegarku. Jestem ciekawy, czy rzeczywiście będzie te pięć godzin pięćdziesiąt trzy minuty przy tych sześćdziesięciu trzech watach. Dobra, to widzimy się za pięć godzin i pięćdziesiąt trzy minuty. Dobrze, widzę, że urządzenie się wyłączyło. Minęło pięćdziesiąt trzy minuty. I teraz tak, włączam. Włączy się to w ogóle? A coś się włączyło jeszcze. A tu mam dziewiętnaście amperogodzin i to było rozładowane, rozładowywane dwunastowoltowym prądem, także to można łatwo policzyć. dwanaście razy dziewiętnaście, dwieście dwadzieścia osiem watów. Tak to wygląda. Może by się dało z tego więcej wyciągnąć, jakbym to jeszcze rozładowywał jednym amperem. Czyli wychodzi, tak jak widzieliście, dwieście, dwieście trzydzieści watów. Okay. Teraz się włączyła ładowarka i zobaczymy właśnie pełną moc tej ładowarki, jaka jest. dwieście watów. Moc tej ładowarki wbudowanej tutaj. Ładuje się i tutaj mi pokazuje, że godzina czterdzieści do pełnego naładowania. Podsumujmy sobie to urządzenie, moi drodzy. E, urządzenie kompaktowe, bardzo malutkie, jak widzicie. To jest bardzo mały, taki większy powerbank. Mały wyświetlacz, nieduży, ale najważniejsze rzeczy są na tym wyświetlaczu. Czyli pojemność tej baterii, jaka tutaj jest, ile zostało do naładowania czasu i ile zostało do rozładowania czasu, moc, jaką tutaj podajemy albo jaką pobieramy. I to jest to, co mamy tutaj na przodzie. Co my tutaj jeszcze mamy? Rączka z takim, jak widzicie tutaj taki żółty, to jest taka bardzo miękka guma, ona się fajnie tutaj zaczaskuje, to słychać nawet jak to czaśnie. Tak, ona się zaczaskuje i to jest taka zwarta teraz konstrukcja. W ogóle jeśli chodzi o jakość wykonania tego urządzenia, to powiem Wam, że jestem w szoku. Najwyższa półka, naprawdę najwyższa półka, jeśli chodzi o jakość wykonania tego urządzenia. Tutaj u góry mamy ładowarkę bezprzewodową, e, słabą, bo słabą, bo tylko pięciowatową, ale zawsze coś podładuje. Tutaj z tego boku mamy tak, e, złącze Andersona, ono jest e, do ładowania z panela. Mamy też gniazdo zapalniczki, można powiedzieć, samochodowe. Możemy tym złączem ładować to urządzenie, albo możemy też podłączyć coś, kompresorek albo coś, możemy sobie tutaj podłączyć. To jest bardzo fajne urządzenie właśnie do samochodu wrzucić, jak gdzieś jedziemy albo coś. Mamy tak dwieście trzydzieści, mamy wszystkie gniazdka U S B. Tutaj z tyłu, o spójrzcie, mamy tak e, oświetlenie. Jest jeden poziom, drugi poziom, to są dwa poziomy i awaryjne mruganie. Nawet wysyła chyba sygnał jakiegoś, tak, to jest sygnał S O S, jak się nie mylę. O, dokładnie. O, to o tym nie, nie, nie doczytałem. Nawet lampka wysyła sygnał S O S w razie czego. Można powiedzieć takie survivalowe urządzenie.
Co jeszcze mogę powiedzieć o tym urządzeniu? Testy widzieliście tam w warsztacie, jakie robiłem. Wszystko tak raczej pozytywnie wyszło. E, mogłaby być większa bateria trochę, e, trochę mocniejsza, no ale to jest ten najniższy model. Firma AllPowers ma jeszcze większe modele, tak, a one są automatycznie gabarytowo większe. A ja co? No co mogę więcej powiedzieć? To by było na tyle w tym odcinku, a my widzimy się w kolejnym. Dzięki za oglądanie, fajnie, że jesteście, trzymajcie się, cześć!